Z nami Łukasz Wawrzyczek, jutro na gali w Wieliczce skrzyżujesz rękawice z Francuzem Laurent Ferra. Wiesz coś o swoim rywalu?
No właśnie nie za dużo, jedynie wiem, witam serdecznie w ogóle, właśnie wiem tylko tyle co z BoxReca i tyle co mogłem wyczytać na stronach internetowych. Niestety nie ma nigdzie jego walki, nie mogłem znaleźć. Z tego co wiem, to jest to mańkut agresywny i tylko tyle w zasadzie wiem. Dlatego staraliśmy się trenować pod mańkuta. A wszystko okaże się w walce, już na początku walki.
Pasują ci zawodnicy leworęczni?
No, dawniej umiałem boksować z mańkutami, dobrze mi się boksowało. No, co prawda pięć lat nie miałem do czynienia z mańkutami, więc zobaczymy jutro, jak mi się to będzie boksowało. Trenowałem pod mańkuta, sparowałem też z, z kilkoma mańkutami, więc mam nadzieję, że wyjdzie dobrze.
Przed galą w Międzyzdrojach miałeś solidne przygotowania, tam były chyba sparingi z Aleksem Kuziemskim. Jak było tym razem?
Teraz tak samo przygotowałem się pod okiem Dariusza Snarskiego. Dopiero ostatni tydzień spędziłem w Oświęcimiu, skąd pochodzę już z trenerem tam tarcza i, i jakby ostatnie szlify, szybkość, a, a całość czuwał Darek Snarski. Tak samo sparowałem z Aleksem Kuziemskim, z Robertem Świerzbińskim, a także paru mańkutów tam, amatorów, z którymi miałem okazję posparować.
Czyli przygotowania bardzo solidne. Jak ci się współpracuje z Dariuszem Snarskim?
Dobrze mi się współpracuje, dobrze mi się współpracuje z chłopakami, znamy się jeszcze z czasów amatorskich, z kadry, z reprezentacji Polski, więc, więc dobrze się dogadujemy. Tak jak mówię i tak zawsze powtarzam, że w boksie zawodowym bardzo mi się podoba to, że każdy pracuje na swój rachunek i, i nie ma tak jak było to kiedyś za ligi, za ligi, za czasów amatorskich, że każdy to miał gdzieś, jak trenował sobie jak chciał, ważny był wynik drużyny. Tutaj każdy pracuje sam dla siebie, więc na treningach praktycznie pracujemy bardzo ciężko, jeden drugiego wspiera i to jest najważniejsze.
Odnalazłeś się już po tej przerwie? To jest trzecia walka?
No zobaczymy jutro właśnie. Jutro to już będzie taki kulminacja, to jest osiem rund, e, tak jak mówię, z agresywnym mańkutem, więc e, zobaczymy jutro, czy się odnalazłem już w tym boksie zawodowym po tej przerwie dwuletniej.
Ten jego atak może sprzyjać rozwiązaniu przez nokaut, bo wiadomo, będziesz pewnie szukał takiego zwycięstwa przed nokaut.
No jak się będzie dało, to oczywiście. No tak jak mówię, wszystko okaże się jutro już po pierwszej rundzie, zobaczymy jak, jak się będzie układała walka i, i czym dysponuje ten zawodnik.
Masz już jakieś plany, jeśli chodzi o dalsze pojedynki?
Nie, na razie skupiam się na jutrze, a, a bo wiadomo, znamy, każdy zna, zna to przysłowie, kto myśli o niedzieli, to w sobotę mu mogą łeb uciąć, także na razie się nie zastanawiam nad tym, e, chcę jutro bardzo dobrze wypaść i to jest dla mnie najważniejsze. A później zobaczymy, co się stanie.
Niedawno twój menadżer Grzegorz Proksa odnotował wspaniałe zwycięstwo w no, Brandenburgu. Oglądałeś? Jakie odczucie?
No oglądałem, no Grzesiek pokazał niesamowitą klasę, no byłem pod niesamowitym wrażeniem.
Tej szybkości, tych, tych ciosów, tych, tych uników, tych, tego balansu, tej celności. Byłem pod niesamowitym wrażeniem i bardzo się cieszę, że wygrał. Mam nadzieję, że jutro też będzie obecny na mojej walce i będzie się cieszył razem ze mną e, moim zwycięstwem.
To jest dodatkowa motywacja, jak y, kolega, menadżer wygrywa?
No tak, tak. Znamy się z Grzesiem już chyba od piętnastego roku życia. Zawsze razem byliśmy tam w pokojach hotelowych na kadrze e, i w kadrze seniorów tak samo. Potem już tak samo w jednej grupie zawodowej. E, także, także się wspieramy nawzajem i, i bardzo się cieszę, że będzie oglądał tą walkę. Mam nadzieję, że dojedzie jutro i be, na pewno jest to jakaś motywacja.
A propos wsparcia i motywacji, to na pewno będziesz mógł jutro liczyć na swoich kibiców z Oświęcimia, który jest niedaleko Wieliczki.
No tak, niedaleko jest Oświęcim od Wieliczki, obydwa miasta turystyczne, że tak powiem, e, więc z tego co wiem przyjedzie parunastu kibiców od, ode mnie, no i liczę na gorący doping. A także dużo będzie przed telewizorami oglądało moją walkę.
Ten pojedynek w kopalni pod ziemią to jest dobry pomysł, odpowiada ci to?
Nie wiem, jestem sam ciekaw, jak to się będzie oddychać, jak będzie się walczyło, czy, czy jest tam do, dobry tlen, czy, czy, czy wszystko z, z, będzie dobrze. No, mam nadzieję, że tak i, i jest to taka ciekawe, ciekawe miejsce na, na stoczenie tej walki. Zawsze to myślę, że będę to miło wspominał.
Wielkie dzięki, czekamy na knockout jutro.
Dziękuję, pozdrawiam serdecznie.